Każdy ma szczyt, który chciałby zdobyć. Dla jednych jest to konstruowanie robotów, inni marzą o locie w kosmos, jeszcze inni o podróżowaniu po całym świecie.
Niezależnie od tego, kim chce się być w przyszłości, ważna jest przestrzeń, w której można swobodnie rozwinąć skrzydła, puścić wodze fantazji, pielęgnować pasję, a także nawiązywać cenne relacje, eksperymentować i aktywnie poszukiwać odpowiedzi na pytanie, kim jestem i co chcę robić w życiu.
Odkrywanie różnych ścieżek rozwoju umożliwia podążanie w kierunku, który daje autentyczną radość i motywację.
O wiele łatwiej zdobywa się szczyty ze wsparciem mentorów i mocnej, zgranej grupy. Wielka podróż zaczyna się od pierwszego kroku, a każdy plan jest do zrealizowania.
Wystarczy tylko uwolnić wyobraźnię.
Wsłuchać się w siebie.
I sięgnąć po marzenia.